Zobacz, mam tak kochaną mamę, że jest niedziela i przyszła posprzątać tutaj, mi pomóc. A zaraz zobaczymy test białej rękawiczki, test brudnej ręki, czy wszystko jest ok. Na razie ok. Zobaczymy dalej. Kontrola przyszła.
Bardzo przepraszam, proszę nie kontrolować.
Kontrola przyszła. Czy wszystko jest posprzątane?
Nie wiem. Jeszcze nie.
No to jak? To kiedy się skończy to?
W następną niedzielę.
Bo tutaj musi być porządek, a nie... Tutaj przy patelni stał olej kokosowy i zobacz, co się stało z olejem. Roztopił się z tej strony, ale to nie ma co się przejmować, bo on później powróci i będzie taki twardszy. Inny stan będzie. Już nie taki ciekły. No i pozmieniało się bardzo dużo. Miało być chińszczyzna, a prawdopodobnie będzie danie meksykańskie. Jak wrzuciłem wołowinę, to za dużo jej wrzuciłem i wypłynęły soki. A jak wypłynęły soki, to prawdopodobnie wołowina byłaby twarda, nie byłaby miękka. Miało być z makaronem chińszczyzna. No i co zrobiłem? Dodałem rosołu do wołowiny i resztę. Tutaj co mamy? Marchewkę, pieczarki i włoski, i hiszpańskie, meksykańskie rzeczy jak papryka, papryczka chili, kolendrę dodałem, więc przeleciałem z chińszczyzny na drugi kontynent do Meksyku. Zobaczymy, jak to będzie smakować. Myślę, że powinno być ok. Ale nieraz tak jest, że tak trzeba szybko nagle zmieniać coś. Ale myślę, że i tak będzie dobrze. Jestem z Marcelem na zlocie food trucków, czyli jedzenia z samochodów. Jest taki zlot w Piotrkowie. Jest około 12, nie więcej, z 14-15 samochodów. No i chętnie chciałbym coś spróbować zjeść, bo lubię próbować różne rzeczy, no ale tak się najadłem tym obiadem i tą kombinacją chińską, znaczy miała być chińska, a wyszła meksykańska, że po prostu nie ma możliwości. Jest mało ludzi, zaraz jest mecz Polska-Irlandia, natomiast co do samego jedzenia, Kasia oceniła to jako okej, może być. Miłoszowi bardzo smakowało, Marcelowi nie bardzo. Jemu raczej nie smakowało, miał trochę, <laughs> zresztą często do mnie za złe, że czy ty tata musi zawsze z tych różnych krajów robić takie różne jedzenie.
A nie na przykład polskie. Ja mówię, no polskie to masz w szkole, tak? A tutaj, a w domu to masz właśnie inne, poznajesz inne smaki. Na przykład tak jak dzisiaj była dodana kolendra, która ma wyrazisty, mocny, wyrazisty smak. I naprawdę to jedzenie było zupełnie komponowane przypadkowo, bo chciałem, tak jak mówiłem, zacząć od, chciałem zrobić chińszczyznę z makaronem, a wyszło zupełnie co innego. Ale wyszło bardzo dobre, naprawdę bardzo dobre jedzenie, pyszne. Wydaje mi się, że mi się udało. Zaraz będzie mecz i widzimy się na meczu.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie!
Jest!
Jest! Jest! Co się stało? Arkadiusz Milik 1-0! Polska wygrywa! 1-0! O, Polska biało-czerwoni! Polska biało-czerwoni! Polska biało-czerwoni! Trąbki, ej, szybko! Ale ładnie. Ale akcja.
Jest!
A teraz, ej, Milik. Arkadiusz Milik! Arkadiusz Milik!
Arkadiusz Milik! Arkadiusz Milik! Arkadiusz Milik!
Rozegranie jest!
Ja cię kręcę!
Ojej! Nie! Nie! 8!
7, 6, 5, 4, dobrze!
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0!
1! Kończ! Kończ! Koniec, jest!
Nie, nie ma jeszcze.
Nie ma!
Co?
Co?
Co to jest?
No ale sędzia, odgwizduj to już!
No co on robi, no?
No ile to? Koniec, nie!
Jest, koniec, jest! Biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni, Polska, jest! Mamy 3 punkty, ej, 3 punkty!
Brawo!
Ej! Nie, ej, a kto strzelił? Arkadiusz?
Milik!
Kto? Arkadiusz?
Milik!
Arkadiusz?
Milik, Milik, Milik!
Trąbki, trąbki, ej, trąbki!
Szybko! Ja biorę tamtą.
Wszyscy!
Wygraliśmy? Ej, gdzie jest tamta?
Tak mają grać Polacy cały czas. Jak tak będą grać, to naprawdę będzie rewelacja!